Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swojego brata, podlega sądowi, a kto by rzekł swojemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciwko tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, aby cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono ciebie do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zostawisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Słyszeliście, że powiedzieli przodkom nie zabijaj. Różne rzeczy powiedzieli przodkom. Tylko czy słyszeli? Czy współczesny człowiek potrafi słuchać? Czy my potrafimy wyciągać wnioski z historii, z doświadczeń poprzednich pokoleń? Okazuje się, że nie bardzo nam to wychodzi. Przychodzą kolejne pokolenia, kolejni młodzi i my, starzejący się, i tak jakby niewiele w to wszystko, co się już wydarzyło, dla nas znaczyło. Bo przecież ja wiem, bo przecież wnoszę w to życie swoją wiedzę. Kto z nas nie mówił, nie myślał, kiedy miał naście lat, że ci starzy rodzice, bo 30-40-letni, tak, niewiele wiedzą, niewiele rozumieją. Każdemu chyba się to z nas zdarzyło. Współczesny człowiek chyba jeszcze bardziej niż wcześniej mówi: ja wiem. I nie potrzeba mi nasłuchiwać, co tam mi ojciec, matka może powiedzieć. No niestety to zamknięcie się w sobie, zadufanie w sobie, zarozumiałość, ta wszechwiedza sprawia, że my się w ogóle zaczynamy zamykać na siebie. Co ta głupia żona mi może powiedzieć, powie nie jeden mąż. Przecież ona, wiesz co, ona nic nie rozumie. Żona powie, a ten mąż mój tyle razy mu daje do zrozumienia, on niczego się nie domyśla. Wiesz, w ogóle zamknięty Ryby, o rybach można z nim co najwyżej rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. A co ten Kościół w ogóle współczesnemu człowiekowi ma do powiedzenia? Kompletnie nic. Przecież to jest już określona banda oszołomów, którą trzeba, wiesz, przepędzić z tego świata, bo no właśnie, bo są ci, którzy chcą wmówić, wmawiać współczesnemu człowiekowi rzeczy absolutnie inne niż te, które płyną do nas z kart Ewangelii, z Pisma Świętego, a Kościół to powtarza. I komuś jest to bardzo niewygodne. I dlatego wrzeszczą i szukają wszelkiego argumentu, żeby tylko zdystansować, podważyć zaufanie. Drodzy, my chyba nie bardzo też i potrzebujemy nawet tych wrzeszczących, tych, którzy uparli się, żeby Kościół zakopać na 10 metrów pod ziemią i żeby o nim zapomnieć. My sami zdajemy się nie nasłuchiwać nawet samego Mistrza. Jezus dzisiaj w tej Mateuszowej Ewangelii bardzo jednoznacznie daje nam do zrozumienia, że niebo nie jest dla wszystkich. W niebie jest miejsce dla wszystkich, ale nie ma miejsca, ale niebo nie jest dla wszystkich. I to mówi to jednoznacznie. Nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego, jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż faryzeuszów i uczonych w Piśmie. No nie wejdziecie. I Jezus wysubtelnia te stare przepisy do tego stopnia, że mówi każdy, kto nawet źle myśli o drugim człowieku, kto się gniewa na drugiego człowieka, to już zaczyna mieć problemy. To jest wyzwanie dla nas, żebyśmy wreszcie zaczęli słuchać, nasłuchiwać samego Jezusa, co On do nas mówi, bo nasza pobożność dzisiaj bardzo często zdaje się być taką super pozytywną, mieć super pozytywną wizję. Wiesz, Pan Bóg jest miłosierny w końcu, to nam wszystko przebaczy. A ja w końcu też taki zły nie jestem. O grzechach mi nie mów. My nie chcemy słuchać już nawet samego Boga, co On do nas mówi, przed czym przestrzega. Zbudowaliśmy sobie własną wizję tej pobożności, religijności, własną wizję bycia w Kościele. No i tak turlamy się przez lata, przez nasze życie tylko i dziwimy się jednocześnie, że tak wiele rzeczy nam się nie układa, że jakoś tego dynamizmu wiary w sobie nie odkrywam, że moje życie jakoś tak specjalnie się jakoś nie zmienia. No już nie mam co zmieniać w sobie w ogóle, nie mam czego usprawniać.
Bośmy się uchwycili tego swojego ja wiem i słuchamy podszeptów chyba szatańskich, w których to podszeptach szatan mówi, nikt ci nie musi niczego uświadamiać, niczego nikt ci nie będzie narzucał, bo ty wiesz. A może właśnie potrzeba w tym wielkopostnym klimacie jeszcze bardziej pochylić się nad tym, co mówi Pan, przed czym przestrzega, do czego nawołuje, żeby zrozumieć Jego, ale też i zrozumieć siebie. I może pytanie jest zasadnicze, a czy mi na pewno na tym Królestwie Niebieskim zależy?